Siema, jest, jestem Szymon. Chciałbym na wstępie powiedzieć, że nie będę nagrywał filmików w stylu na pewno Buddy, którego serdecznie pozdrawiam, ani Kickstera, e, który idzie już w grubsze tematy na auta, które no niekoniecznie są na mój młody portfel. E, spróbuję poruszyć e, tematy aut tańszych, bardziej przystępnych, powiedzieć wam co i jak, abyście na wstępie swojego jakby motoryzacyjnego świadka wiedzieli mniej więcej, z czym ja się spotkałem, z, przed czym mogę was ostrzec. Czy ten kanał y, będzie stricte motoryzacyjny? Nie wiem. Na pewno odpierdolę parę, parę głupot. Na pewno e, będzie coś w stylu jakichś wyjazdów, e, czy takiego nagrywania e, poza kamerami. E, może wypadałoby powiedzieć coś o sobie. E, jako osoba młoda nie mam pieniędzy. Jestem wyprany w chuj, jestem biedny. <laughs> No ale e, chodzi o to, że obecnie znajduję się za granicą, Szwajcaria. Mm. Money, money, money. No nie, nie do końca, bo wpierdoliłem się w taką robotę, że siadły mi plecy. Także hmm, przyjeżdżam z pustym portfelem na dzień dobry do Polski. Mimo to nie zrażam się, nie mam e, podstawy na to, żeby mm, jakby iść się wieszać, jak większość by to postanowiła zrobić. No nie. Em, Chciałbym e, w tym kanale właśnie e, wdrożyć Was w tematy e, takiego życia, jakie mam ja, mm, czyli, czyli od osoby takiej, która właśnie ma problem z pieniędzmi. Hmm. Hello, it's me. Um, uwielbiam jeździć autami, które są drogie, no bo kto nie lubi? No ale dla mnie drogi samochód zaczyna się od um, piętnastu do dwudziestu tysięcy w górę. To już jest maks na mój mały portfel. Dlatego też jeżdżę Hyundaiem, o którym Wam opowiem, jak wrócę do Polski, ale na pierwszy odcinek wrzucę na tapetę osobę, która nie ma pieniędzy, osoba, która jeździ za granicę, bo nie ma pieniędzy, nie ma stałego zawodu, jest młoda. A pierwszy odcinek będzie o dość takim nietypowym samochodzie, ale dlaczego go mam, też wam powiem.